Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam!
Dzieci poszły spać, to znaczy, że mogę poszaleć w kuchni. Mogę się wziąć za robienie zapasów na zimę. Czy też tak macie? Więc zapraszam Was do zrobienia pysznej, domowej kapusty kiszonej, naładowanej probiotykami i witaminą C. Czy lubicie kapustę w jakiejkolwiek postaci? Zostańcie ze mną i obejrzyjcie film. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, to zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapkę w górę pod filmem. Pod filmem znajdziecie również link do bloga, gdzie będą podane wszystkie składniki, które zostaną użyte do przygotowania tego przepisu. A będziemy potrzebować kapustę białą, ja już mam gotową, poszatkowaną, marchewkę startą na tarce na grubych oczkach, sól, ziele angielskie, pieprz w ziarnkach, liść laurowy, no i oczywiście słoiki, w które zapakujemy kapustę. Słoiki należy wcześniej umyć, wyparzyć, a jak wyparzyć, to kliknijcie tutaj kartę i zobaczycie mój sposób na wyparzanie słoików. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Zaczynamy od dodania marchewki do kapusty. Ja tu już mam przygotowaną ilość na 10 kg kapusty. Tu oczywiście nie ma 10, bo nie zdołałabym tego wszystkiego wymieszać. Więc będę dodawała partiami. I dodaję również tak prawie na oko sól. I sól przyjmuje się średnio, że na 1 kg kapusty dodajemy od 15 do 20 gram. Ja również dodaję na oko, bo próbuję, a dokładnie to Mariusz próbuje. Musicie uważać, żeby nie przesolić, bo później taka kapusta kiszona jest niesmaczna. I mieszamy. Dokładnie wszystko mieszamy teraz. Jeśli lubicie kapustę kiszoną, to zapraszam Was do zrobienia pysznych łazanek właśnie z kapustą kiszoną. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Mariusz!
Nie.
Chodź spróbujesz!
Ja to już prawie kończę mieszanie kapusty, a chcę Was zaprosić do zrobienia właśnie surówki z kiszonej kapusty. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Mariusz, chodź spróbujesz, czy już jest odpowiednio słony.
Nie mogę.
A dlaczego?
Bo jestem w piżamie.
A to cwaniak już się przygotował do spania. Dobra. Tą kapustę zostawiam teraz, żeby lekko zmiękła, wtedy łatwiej je spakować do słoików. A w tym czasie włożę przyprawy do słoików, ale sobie idę umyć ręce. Już jestem. Bierzemy parę kuleczek ziela angielskiego i wkładamy do każdego słoika.
5.
Bo taki plan był, żeby było w każdym słoiku po 5. Teraz pakujemy po parę kulek ziela. <laughs> Wróć. Pakujemy teraz po parę kulek pieprzu czarnego do każdego słoika. A teraz wkładamy liść laurowy. A zanim to zrobię, to zapraszam Was do zrobienia pysznego farszu, który możecie użyć do naleśników czy do pierogów, kapuściano-pieczarkowy. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Jeśli są duże, to wystarczy jeden, a jeśli mniejsze, to po dwa. A teraz zbliżamy się do bardzo fajnego momentu, czyli ładowanie kapusty do słoików. A dlaczego fajnego? Bo to oznacza, że zbliżamy się do końca roboty. I ładujemy tą kapustę do słoików, oczywiście sprawdzając, czy już odpowiednio zmiękła. Jeżeli będzie na dole sok, pokaż Mariusz kamerą. Widać tutaj, czy nie widać?
Widać chyba.
O, tutaj w rogu.
Na dole.
Tak.
Ja tylko zastanawiam się, gdzie okrągła miska ma kąt.
No ma. I teraz, jeżeli kapusta puściła sok, to znaczy, że możemy ją wkładać, upychać do słoików. A zanim to zrobię, to zapraszam Was jeszcze do zrobienia powideł śliwkowych. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
I pamiętajcie, żeby porządnie ubijać, żeby jak najwięcej właśnie włożyć,
Ja musiałbym użyć tłuczka, bo moja ręka by tam nie weszła.
bo ty masz łapę, a nie rękę. Kapusty wkładamy do słoika tyle, żeby było około 2 cm od góry wolnego. Gdzieś na takiej wysokości właśnie. A później po włożeniu reszty kapusty do słoików dolewamy tego soku, który właśnie został tutaj z kapusty. Kapusta po prostu musi być przykryta tym sokiem. A ja się z Wami widzę po włożeniu reszty kapusty. A miałam się właśnie Was zapytać, czy zrobiliście już swoją kapustę, czy dopiero zamierzacie robić? Napiszcie mi to w komentarzu. Kapusta jest już zapakowana do słoików, a ja chciałabym podziękować jednej pani, która podsunęła mi pomysł, żeby buraki do zakwasu, właśnie który też mi się tutaj kisi, ten jest zrobiony jeszcze moją metodą, ale ona mi podsunęła pomysł, żeby po prostu buraki pieczone zakisić i że jest wspaniały smak. Także dziękuję za tą propozycję. Jak ten zakwas zrobię, to się z Wami podzielę przepisem. A teraz wycieramy dokładnie tutaj brzegi słoika, żeby były suche. I zakręcamy również suchą nakrętką. Szczelnie. I robimy tak z każdym słoikiem. Tak przygotowane słoiki wynosimy teraz w miarę chłodne i ciemne miejsce i najlepiej włożyć je właśnie do jakiejś miski lub podłożyć sobie jakieś kartony, bo jak się zacznie proces fermentacji, to zaczną po prostu kipieć i jeżeli ustawicie je od razu na półce, to będziecie półkę mieli zalaną właśnie tym sokiem, który zacznie wypływać ze słoików. Jeżeli macie ciepło, to ten proces zacznie się już nawet gdzieś tak w drugim dniu od zrobienia, więc jest to bardzo szybko.
Odwracamy czy nie odwracamy?
Nie, nie odwracamy.
Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie w komentarzu, czy lubicie kapustę kiszoną i co Wy z takiej kapusty kiszonej robicie, jakie potrawy, jakie są właśnie Wasze ulubione potrawy z kapusty kiszonej. Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy i polecam Wam ciasto czekoladowe z gruszkami i crumble ze śliwkami. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Pa! Kliknijcie subskrypcję.